Zespół Szkół Ekonomicznych w Dąbrowie Górniczej obchodzi swoje stulecie. To okazja do świętowania. Uczniowie przygotowali wyjątkowy pokaz mody, który odbył się w Pałacu Kultury Zagłębia.
Jak wyglądały przygotowania do tego pokazu mody?
Przygotowania trwały już dużo wcześniej. Uczniowie, najpierw po prostu był pomysł, żeby stworzyć kolekcje autorskie. Były one na tyle dobre, że postanowiliśmy my jako szkoła pokazać je na zewnątrz.
Ile kreacji, ile modelek?
Pokaz składał się z 3 autorskich kolekcji, po 6 eksponatów, czyli w sumie 18 kreacji.
Autorzy kolekcji, które widzieliśmy na wybiegu, odnoszą spore sukcesy.
Tak, szczególnie jedna kolekcja młodego projektanta Daniela Solipiwko została wyróżniona na ogólnopolskim konkursie dla młodych projektantów, został finalistą, więc myślę, że jest to duży sukces.
Jest z nami Kamil Sobczyk, który przyglądał się dzisiejszym pokazom mody. Jak je oceniasz?
Oceniam je bardzo pozytywnie, ponieważ młodzież jest bardzo zdolna i tutaj, jeżeli chodzi o zespół szkół w Dąbrowie Górniczej, to mamy kilka pomysłów już na współpracę, która mam nadzieję już zacznie funkcjonować w tym roku. A jeżeli chodzi o młodych projektantów, to ich kolekcje były naprawdę spójne i mają duże zadatki na wspaniałych projektantów.
Czy coś cię zaskoczyło?
Zaskoczyło mnie to, że dzisiaj jest ładna pogoda, bo miało nie być i właśnie obawialiśmy się wszyscy, że może jednak się nie udać to i jestem bardzo pozytywnie tym zaskoczony. Tutaj mamy jednego rodzynka, który właśnie wygrał nagrody w konkursie dla projektantów i chłopak naprawdę zrobił kolekcję, która jest taka futurystyczna, widać, że jest spójna, widać, że ma pomysł na to, jak pracować z formą, kształtem, tak naprawdę tak dosyć rzeźbiarsko podchodzi do tego, więc myślę, że z nim będzie ciekawa współpraca później.
Jak wyglądały prace nad kolekcjami od strony technicznej?
Prace nad kolekcjami od strony technicznej wyglądały w ten sposób, że na pierwszym etapie powstały same projekty, czyli rysunki żurnalowe. Potem robiliśmy dobór materiałów i dodatków, korelacje z wszystkich dodatków. Następnie była zrobiona konstrukcja, kupiony materiał, no i młodzież wykonywała poszczególne modele.
Ale na samym początku były pomysły.
Były pomysły, które Państwo mogli zobaczyć podczas tego pokazu, były dokładnie pomysłami młodzieży, Tak jak i cały ich pokaz, to był ich pomysł i robione to było dla nich.
Jak powstawały? Była burza mózgów?
Każdy projektant odpowiadał sam za swoje projekty, przynosił ich kilkanaście zrobionych i spośród tego te najlepsze, które naszym zdaniem były najpiękniejsze, zostały wybrane.
Szycie tych strojów to są tygodnie, miesiące?
No, szycie trwa o wiele dłużej. Młodzież szyła od grudnia aż do zeszłego tygodnia. Jeszcze były ostatnie wykończenia. Szyła na zajęciach dodatkowych poza lekcjami.
To nie pierwsza z inicjatyw, którą przygotowuje dąbrowski Ekonomik. Już niedługo relacja z kolejnych wydarzeń związanych z obchodami stulecia szkoły oraz miasta.